Dzień dobry, Szanowni Państwo, witam serdecznie. Dzisiejszy wykład to wprowadzenie do komunikowania niewerbalnego. W krótkiej agendzie przedstawię Państwu funkcję komunikowania niewerbalnego, formy wypowiedzi w mowie ciała oraz formy wypowiedzi w komunikowaniu parafrazowanym oraz opisy komunikatów przekazywanych spojrzeniem. W ostatniej części wybrane komunikaty z zakresu mowy ciała. Zanim przejdę do funkcji, to chcę zwrócić Państwa uwagę na to, jaki procent znaczenia wiadomości zawarty jest w komunikatach niewerbalnych. Znajdziecie Państwo w literaturze różne wagi, które są przypisywane poszczególnym komunikatom i słowu. Ja natomiast dziś przedstawię Państwu te wagi, które są przepisane przez Alberta Mehrabiana. Otóż w tej klasyfikacji autor tego rozkładu zwracał uwagę, że tylko 7% znaczenia wiadomości zawarty jest w samym słowie. 38% to komunikowanie parafrazowane, a 55% to mowa ciała. Wagi, które są przypisane w tym rozkładzie, mogą budzić Państwa zdziwienie, szczególnie tych osób, które bardzo dużo mówią, które wysyłają bardzo dużo komunikatów w ciągu jednej minuty, używają bardzo wielu słów, mówią szybkim tempem. Ale proszę sobie wyobrazić, że każde nasze słowo jest ubrane w nasze brzmienie głosu, jest ubrane w nasze gesty, w naszą postawę. Dlatego też to właśnie komunikaty niewerbalne nadają znaczenie wypowiadanym słowom. A jakie funkcje są przypisywane komunikatom niewerbalnym? Tutaj wymieniam te podstawowe funkcje i między innymi zwracam uwagę, że komunikaty niewerbalne, proces komunikacji niewerbalnej buduje nasze relacje. Komunikaty oddziałują na relacje społeczne, to właśnie komunikaty werbalne i niewerbalne budzą sympatię bądź też antypatię. Bardzo często przywołuję sytuację, kiedy na początku semestru podchodzę do sali ćwiczeniowej, do sali wykładowej, studenci mnie jeszcze nie znają, a obserwując moją postawę, obserwując moją twarz, już zaczynają wysnuwać wnioski, Czy te zajęcia będą sympatyczne, a może odwrotnie będę budziła antypatię. Komunikaty niewerbalne również przygotowują do tego, co możemy usłyszeć. Drodzy Państwo, najczęściej twarz uśmiechnięta, rozluźniona to jest twarz, która zapowiada dobre wiadomości. Ale nie zawsze tak bywa, ponieważ niektórzy uciekają się do technik manipulacji, uśmiechają się do nas, a w konsekwencji mówią nam komunikaty, z których płynie mało pozytywna wiadomość. Ale poza tymi sytuacjami, w których jesteśmy manipulowani, proszę pamiętać, że komunikaty niewerbalne przygotowują słuchaczy do nadchodzących informacji werbalnych. Dzięki komunikatom niewerbalnym możemy dłużej utrzymać zainteresowanie naszych słuchaczy. To na przykład, czy utrzymujemy kontakt wzrokowy z naszymi słuchaczami, czy pauzujemy, czy modulujemy naszym głosem, czy potrafimy odwołać się do pewnych przykładów, bo przykłady to zawsze jest taka część naszej wypowiedzi, pewne historie, które budzą gotowość do dalszego rejestrowania informacji i do komunikowania. To, co jest istotną funkcją, to proszę też pamiętać, że język ciała źle kłamie, że komunikaty niewerbalne są bardziej wiarygodne i łatwiej jest skłamać słowem, natomiast komunikaty niewerbalne pokazują te rozbieżności. O gestach kłamstwa powiem w dalszej części wykładu. Kłopot natomiast jest taki, że nie zawsze komunikaty niewerbalne to są precyzyjne komunikaty, precyzyjne wiadomości. I dlatego niejednokrotnie potrzebujemy jeszcze usłyszeć takie potwierdzenie w słowie. I również komunikaty niewerbalne odzwierciedlają poprzez formę zachowania zewnętrznego zmiany w zachowaniu wewnętrznym. Jeżeli kogoś Państwo postrzegacie w swoim otoczeniu jako osobę pogodną, uśmiechniętą zazwyczaj i pewnego dnia pojawia się w Państwa otoczeniu z innym wyrazem twarzy, to oznacza nic innego, że coś się wydarzyło we wnętrzu. I to właśnie komunikaty niewerbalne to pokazują. Tutaj również na tym slajdzie w lewym górnym rogu pokazałam Państwu grafikę i to jest przykład gestu, który oznacza słuchanie krytyczne. Pozwoliłam sobie wybrać kilka takich komunikatów na dalszych slajdach jako przykłady.
Natomiast mogę też jeszcze dopowiedzieć, że poznawanie komunikatów niewerbalnych to jest po prostu indywidualny tok studiowania. Należy poznawać systematycznie, posiadając w swojej bibliotece książkę, która traktuje o komunikacji niewerbalnej i sukcesywnie poznawać interpretację poszczególnych komunikatów. W mojej ocenie to jest najlepszy sposób na naukę mowy ciała, komunikatów parafrazowanych. Przejdźmy teraz do form wypowiedzi w mowie ciała. I tutaj widzimy trzy pierwsze. Kontakt cielesny. W komunikacji interpersonalnej zmysł dotyku jest takim bardzo istotnym również komunikatem. I tutaj nawet napisałam, że dotknięcie partnera rozmowy może w niektórych sytuacjach wywołać przyzwolenie, a w innych agresję. Bardzo często też przywołuję sytuację z życia studenckiego, kiedy widzę, jak przyjaciele podczas powitania, oprócz podania dłoni do uścisku, wykonują taki gest klepnięcia, powiem, po ramieniu. I przyjaciele to tolerują. Dla przyjaciół to jest jeszcze wyraz takiego bliższej relacji, bliższego związku. Ale mówię do studentów, że gdybym komuś podała dłoń i gdyby ktoś jeszcze wykonał taki dodatkowy gest klepnięcia, to chyba moja reakcja byłaby inna. Wyraziłabym wtedy zdumienie, może nie agresję, ale na pewno byłabym zaskoczona takim gestem. Bardzo ważną formą wypowiedzi w mowie ciała jest bliskość przestrzenna. W literaturze jest to nazywane jako dystans interpersonalny, jako strefy psychologiczne. Wyróżniamy cztery takie dystanse: dystans intymny, dystans prywatny, społeczny i publiczny. Tutaj podaję odległości, które są mierzone w centymetrach, ale proszę pamiętać, że my tego na co dzień tak nie mierzymy. Proszę pamiętać o tym, aby obserwować swoich rozmówców i aby zastanowić i obserwować, czy oddalają się, odsuwają od nas, czy też nie. Bo osoby, które potrzebują większego dystansu, niewątpliwie podczas rozmowy zrobią krok w tył. Natomiast osoby, które skracają dystanse, to nawet zrobią krok do przodu. I ten dystans intymny dotyczy osób rzeczywiście bliskich, bo jak Państwo możecie zauważyć, to jest odległość od 0 do 45 cm.
Dystans prywatny dotyczy relacji koleżeńskich i jeżeli Państwo rozmawiacie ze swoimi koleżankami i kolegami, to taka odległość w okolicach 1 metra powinna być jak najbardziej satysfakcjonująca obie strony. Ale powtórzę jeszcze raz. Jeżeli ktoś robi krok do tyłu, Państwo robicie krok do przodu, to proszę, a ta osoba znowu robi krok do tyłu, to proszę to uszanować i zachować dystans, który jest potrzebny rozmówcy, aby skutecznie porozumieć się. W przypadkach relacji uczeń-nauczyciel powinien obowiązywać dystans społeczny mierzony odległością 120-350 cm, ale proszę też pamiętać, że są różne sytuacje, różna lokalizacja sal ćwiczeniowych, wykładowych, sal lekcyjnych i nie zawsze możemy zachować ten dystans. Ja natomiast swoim słuchaczom, studentom bardzo często przypominam i uprzedzam, że podczas zaliczenia nie będę pamiętała o dystansie społecznym. I myślę, że Państwo, jeżeli mnie jeszcze tylko słuchacie, to właściwie to zinterpretowaliście, dlaczego robię takie zastrzeżenie. Dystans publiczny powyżej 350 cm jest zarezerwowany dla osób, które pełnią funkcje publiczne. Do tych dystansów ja jeszcze powrócę, bo są pewne też uwarunkowania kulturowe i regionalne, ale to zrobię na przykładzie konkretnych gestów w dalszej części wykładu. Forma wypowiedzi w mowie ciała to również postawa ciała, trzymanie głowy, ramion, to czy jesteśmy pochyleni, czy wyprostowani, czy kroczymy sprężystym krokiem, bo to może oznaczać dominację albo uległość. Kolejne komunikaty, formy wypowiedzi w mowie ciała to m.in. mimika, ruchy rąk i wzrok. Odniosę się również do tej grafiki w lewym górnym rogu slajdu. To jest jeden z przykładów gestów oznaczających kłamstwo. Wyraz twarzy. Bardzo różne rysy, bardzo różne kształty i to jest taki komunikat, który również powinien być analizowany w indywidualnym tempie. Ruchy rąk mogą też ilustrować nasze wypowiedzi, nasze emocje, nasz stan psychiczny, natomiast wzrok. Bardzo ważna forma wypowiedzi w mowie ciała.
W literaturze też możemy przeczytać, że kontakt wzrokowy z rozmówcą powinniśmy utrzymywać około 30-60% czasu rozmowy. Nikt tego nie mierzy, ale starajmy się kontrolować wzrokiem, co dzieje się po stronie partnera rozmowy. Jeżeli będziemy unikać kontaktu wzrokowego, po pierwsze, nie pozyskamy tych komunikatów, które są wysyłane kanałem niewerbalnym, a po drugie pokażemy, że czujemy się niedobrze w takiej sytuacji komunikacyjnej. Natomiast nie można też zbyt długo wpatrywać się w partnera rozmowy, bo to może wywołać po stronie partnera rozmowy pewien niepokój. Też może być interpretowane, że ktoś jest bardziej zainteresowany rozmówcą niż tematem rozmowy. Wśród form komunikowania parafrazowanego, czyli przypomnę tych form, które dotyczą brzmienia naszego głosu, czas trwania rozmowy. To też jest taki komunikat, który charakteryzuje naszych rozmówców i są tacy, którzy lubią bardzo dużo mówić, ciągle, przerywać innym, mówić w tak zwanym międzyczasie i to jest też kolejny komunikat, który charakteryzuje naszych rozmówców. Oczywiście emocjonalna intonacja, bardzo indywidualny wskaźnik, któremu nie można przyporządkować generalnie wypowiedzi, bądź błędy wymowy. One najczęściej pojawiają się w trudnych wypowiedziach, często służą zatrzymaniu rozmowy, ale w ten sposób chcemy zbudować czas, zdobyć czas na zastanowienie. Rytm i melodia języka to są te cechy komunikatów parafrazowanych, które są uwarunkowane i kulturowo, i regionalnie. Natomiast istotną formą komunikowania parafrazowanego jest również szybkość wypowiedzi. Bardzo często chyba Państwo też zauważają, że osoby, które są przygotowane do wypowiedzi, to ich wypowiedzi są bardziej płynne, pokazują te osoby, że znają doskonale temat. Chcę natomiast dłużej zatrzymać się nad pauzami, bo to jest bardzo też ważny wskaźnik, ważna forma komunikowania parafrazowanego i w szczególności chcę powiedzieć o pauzach zamierzonych, które mogą trwać do 5 sekund. I to jest ten moment, w którym chcemy podkreślić rangę naszych wypowiedzi, wypowiadanych słów w danym momencie.
Przed złożeniem deklaracji, przed złożeniem obietnicy możemy taką pauzę uczynić i w ten sposób tą ciszą możemy skoncentrować słuchaczy, którzy już przestali słuchać. I to jest tak zwana pauza zamierzona. Natomiast powinniśmy unikać tak zwanych pauz przypadkowych, ponieważ pauza przypadkowa to jest taki moment ciszy, w którym pojawiają się paradźwięki e, y, m, albo też słowa, które lubimy często powtarzać. Niektórzy z nas lubią słowo prawda, prawda. Niektórzy lubią słowo okej, okej, a inni może jeszcze słowo właśnie. To oczywiście proszę rozpoznać, czy zdarzają się Państwu takie pauzy przypadkowe, podczas których wypowiadacie takie komunikaty i wydobywacie takie paradźwięki. Ale jeszcze raz powtórzę, że pauza to jest taki komunikat, który pozwala ponownie skoncentrować uwagę słuchaczy. I teraz przejdźmy do wzroku, o którym już wspominałam, i komunikaty, które są przekazywane spojrzeniem. Jest taki komunikat, zaczekaj chwilę, zastanawiam się. I wtedy co robimy? Jest to wzniesienie głowy lekko do góry, albo spojrzenie też w dół, ale co jest ważne, czyli przerwanie kontaktu wzrokowego. Ale co jest ważne? Że jest wyraz skupienia na twarzy widoczny. Jeżeli mówię do kogoś, nie rozumiem, powtórz, to jest nic innego jak wzmocnienie kontaktu wzrokowego z lekkim ruchem głowy do przodu, a nieraz nawet jeszcze jest zmarszczenie brwi. Chyba komunikat jasne, rozumiem o co chodzi, powinien być Państwu znajomy, bo to jest takie podtrzymywanie kontaktu wzrokowego i rytmiczne pokiwanie głową, może nawet nieraz lekki uśmiech, może przechylenie głowy, ale myślę, że ten komunikat Państwu jest doskonale znany. A jeżeli chcemy uzyskać dominację, takie wymuszanie uległości, no to jest nic innego jak długie spojrzenie nieruchomo utkwione w oczach partnera rozmowy. I chcę jeszcze zwrócić uwagę na jeden komunikat, unikanie kontaktu wzrokowego i tu rozróżnić dwie sytuacje. Jeżeli rozmówca bardzo często podczas rozmowy spogląda na boki, prawo, lewo, oznacza to lekceważenie, ale to się musi powtarzać.
Jeżeli natomiast spojrzenie w dół, to oznacza lęk i chęć ucieczki. W przypadku komunikatów przekazywanych spojrzeniem zwracam uwagę jeszcze na takie trzy rodzaje kontaktów. Kontakt biznesowy, towarzyski i zarezerwowany dla osób naprawdę bliskich. Nie wiem, na ile dobrze jest widoczne to pole zacienione pomiędzy rozmówcami na tej grafice, ale prawidłowy kontakt wzrokowy biznesowy to jest patrzenie w obszarze linia oczu i górna linia czoła. I tak powinniśmy patrzeć podczas rozmów służbowych, biznesowych. Kontakt wzrokowy towarzyski to jest z kolei takie pole, gdzie patrzymy linia oczu i czubek nosa. A kontakt wzrokowy intymny to jest obszar linia oczu i dolna linia szyi. No ale ten kontakt wzrokowy intymny jest zarezerwowany dla osób bliskich, znajomych i wtedy tak możemy patrzeć w takim obszarze. Przykład komunikatów znudzenia i zainteresowania. Lewa strona znudzenie, prawa strona zainteresowanie. Myślę, że akurat ten komunikat może być Państwu jednym z bardziej znanych. I wracam do gestów kłamstwa. Tutaj pokazałam dwa przykłady: strażnik ust i dotykanie nosa. Mówiąc o gestach kłamstwa, proszę pamiętać, że są też jeszcze inne, ale zasadniczo wtedy prawa ręka wędruje w okolice ucha, twarzy, tak jak wcześniej pokazałam, może podrapanie po szyi. I to jest cały zespół tych gestów, które mogą świadczyć o wypowiedzianym kłamstwie. Natomiast jest jeszcze jedna prawidłowość, o której warto pamiętać, że wiek i władza redukują gesty. I gesty kłamstwa, bądź też inne gesty, są bardziej wyraźne i autentyczne u dzieci. Dziecko jak skłamie, dłonią zamyka niemal całą buzię. Osoba dorosła tego nie zrobi. Ale warto też być uważnym obserwatorem, aby spróbować rozszyfrować, rozpoznać właśnie te gesty. W przypadku rozmów, które prowadzimy w pozycji stojącej, warto pamiętać o takim ustawieniu w pozycji otwartego trójkąta. Proponuję Państwu, abyście nie stawali naprzeciwko siebie, I już na początku, jak się ustawiacie, nie ustawiali rozmowy w relacjach takich mniej przyjacielskich, a w relacjach bardziej konfrontacyjnych, a żeby dojść i zasygnalizować, że chcemy się porozumieć, to właśnie pozycja otwartego trójkąta, która sygnalizuje akceptację, jest jak najbardziej poprawna. To, co pokazuje nasza cała postawa ciała, to również to, czy jesteśmy otwarci. Ja jeszcze za chwilę pokażę ułożenie dłoni. Tutaj już jest to zasygnalizowane właśnie otwarcie dłońmi, ale proszę zauważyć, że zamknięta postawa ciała to nie tylko tradycyjne skrzyżowanie rąk na klatce piersiowej, ale również skrzyżowanie stóp. I to już jest taka bardzo wyraźna postawa zamknięta. Obiecałam Państwu, że wrócę jeszcze do dystansów interpersonalnych. I tutaj pokazuję tak zwaną strefę wiejską i strefę miejską. Co to oznacza? Osoby, które mieszkają na obszarach o mniejszej gęstości zaludnienia, do powitania wyciągają dłoń na długość całego ramienia, gdyby broniąc swojej strefy prywatności. Natomiast osoby, które mieszkają na obszarach o dużej gęstości zaludnienia, to tylko wyciągają na powitanie dłoń na długość przedramienia. Skracają te dystanse. Oczywiście są uwarunkowania kulturowe, są uwarunkowania regionalne i jeżeli ktoś, bo nawet nie możemy, mieszkając w miejscowości o wysokiej gęstości zaludnienia, podróżując komunikacją, to też nie możemy zachować tych dystansów. Ale proszę przypomnieć sobie taką sytuację, jeżeli Państwo podróżujecie środkiem komunikacji miejskiej, publicznej, która jest mocno zatłoczona, jak bronicie swojej prywatności? Odwracacie wzrok. Szukacie wzrokiem takiej przestrzeni, gdzie nie spotkacie wzroku innych osób. I w ten sposób bronicie swój dystans, bronicie swojego dystansu, swój dystans intymny. I tutaj mogę jeszcze przywołać w tym momencie taki eksperyment naukowy, który świadczy o uwarunkowaniach kulturowych. Została nagrana rozmowa pomiędzy Amerykaninem a Japończykiem i potem została ona odtworzona w przyspieszonym tempie. I co się okazało, jak oglądane było to odtworzenie? Panowie wyglądali, jak gdyby tańczyli tango. Bo Amerykanin robił non-stop krok do przodu, przepraszam, do tyłu, a Japończyk do przodu. To jest kwestia właśnie tych uwarunkowań kulturowych.
To, co też uprzedzałam, gest otwartych dłoni. I tutaj też, jeżeli rozmówca chce pokazać swoją, chce być szczery, to właśnie może wykonać taki gest. Powróćmy jeszcze do dłoni, do uścisku, bo o tym mało mówiłam, a chcę podkreślić jedno. To, jak podajemy dłoń na początku rozmowy, to jest sygnał dla naszego rozmówcy, jak będzie wyglądała rozmowa. Czy to będzie rozmowa partnerska, czy to będzie dialog, czy to może spotykamy osobę, która prezentuje postawę taką uległości i myśli o tym, żeby jak najszybciej taką rozmowę skończyć. A kto taką postawę może prezentować? A właśnie ta dłoń, ta śnięta ryba, która jest pokazana na grafice dolnej. To jest takie pokazanie dłoni troszkę w dół ustawionej i takie tylko delikatne dotknięcie palcami. To w literaturze jest śnięta ryba, jest taka nazwa, jest to również taka postawa, która pokazuje i tak, takie podawanie dłoni pokazuje tą uległość. Powinniśmy podawać dłoń na wysokości pasa, tutaj może mi jest to troszkę trudno pokazać, ale lekko rozstrzelone palce i bardzo pewnie. I wtedy sygnalizujemy naszemu rozmówcy, że będziemy prowadzić naszą rozmowę w relacjach partnerskich. Górna grafika pokazuje inny gest. Jest to tak zwana rękawiczka, czyli ja podaję dłoń, a partner rozmowy obejmuje dwiema dłońmi moją dłoń. Nieraz się zdarza, że oprócz uścisku dłoni partner rozmowy chwyta albo przedramię mojej dłoni, albo nawet ramię. I wtedy jest to tak zwany gest rękawiczka na zimę. Nieraz możecie Państwo zauważyć wśród osób publicznych taki właśnie gest powitania. Ale dłoń to jest wiele komunikatów i to jest na przykład uległa pozycja dłoni, to jest dominująca pozycja dłoni, a to jest agresywna pozycja dłoni. Chociaż pokazuję tyle komunikatów, to chcę jeszcze zrobić jedno zastrzeżenie. Jeżeli kiedykolwiek będziecie Państwo przedstawiać prezentacje multimedialne, To tylko mogę Państwa o to poprosić, abyście nie używali dłoni jako wskaźnika. Ja wiem, że w przestrzeni publicznej są różne podpowiedzi i niektórzy twierdzą, że można używać dłoń jako wskaźnik, ale w szczególności chociażby taka agresywna pozycja dłoni i w ten sposób pokazanie słuchaczom swojej pozycji dominującej jest jak najmniej właściwe. I dlatego są wskaźniki, które powinniśmy używać, a nie dłoń. Szanowni Państwo, to są te podstawy, które zamierzałam dzisiaj Państwu przedstawić, które są wprowadzeniem do komunikacji niewerbalnej. Pokazałam jeszcze jedną grafikę, która oznacza słuchanie z zainteresowaniem. Cieszyłabym się ogromnie, gdybyście Państwo mojego wykładu wysłuchali z zainteresowaniem, a dziś dziękuję za uwagę.